Po przygodzie na tropikalnym Borneo wracamy na kontynent, a dokładnie do stolicy Malezji. Miasta pełnego niepowtarzalnych smaków, kolorów, klimatu i Azjatów. Zobacz, jakie wrażenie pozostawi po sobie Kuala Lumpur, jedna z najmłodszych metropolii świata.
Siema, z tej strony Paco, Paco El Papito, wasz przyszły ulubiony podróżnik, sezon pierwszy. Jesteśmy w Malezji, zaraz pyknie nam tutaj trzydzieści dni. Za pięć dni nas tutaj nie będzie, dokładnie znajdujemy się w Kuala Lumpur, czyli stolicy tego kraju. Co zrobimy dzisiaj? Co przygotowałem dla was na pierwszy dzień w Kuala Lumpur? Otóż przygotowałem dla was spacer, wspaniały, pasjonujący spacer po nowoczesnym centrum Malezji, czyli po tym, co wyrosło tutaj przez petrodolary. Kuala Lumpur dokładnie oznacza po malezyjsku bagnistą ziemię i wcale się tutaj nie mylą, dlatego że jest to miasto, w którym z dnia na dzień może dojść od pełnego słońca, może dojść do powodzi. To miasto jest też często podtapiane przez wszelkiego rodzaju ulewy, a jesteśmy akurat tutaj w sezonie monsunowym. Korzystając z okazji obczajenia metra po drodze, widzicie, że wygląda ono podobnie jak to w Bangkoku, czyli kupujecie sobie gdzieś tutaj bilecik. Macie oczywiście mniej linii niż w Bangkoku i wygląda to całkiem przyjaźnie, nie powiecie, że nie. Zobaczmy, jakie są tutaj przykładowe ceny, gdziekolwiek. dziewięćdziesiąt. Za kilka przystanków, jeden dziewięćdziesiąt. Znajdujemy się, nie wiem, gdzie się znajdujemy, chłopie. Ale te, ale to metro mi się tutaj podoba z tego względu, że ono jest tak zaczepione, tak wiecie, zaczepione o, o tą szynę specyficznie, tak ją obejmuje. Fajnie to wygląda, fajnie, fajnie. Idę tutaj troszkę na czuja. Na czuja z tego względu, że mało patrzę na mapę, po prostu wiem, że mam iść tam. Eee, no zobaczmy, zobaczmy, co po drodze nas spotka. Jest tu bardzo dużo, na pewno bardzo dużo Hindusów. Jest to miasto, do którego najchętniej oni emigrują i emigrują tutaj też Arabowie, z tego względu, że jest to jedno z największych miast w Azji Południowo-Wschodniej, w którym dominuje islam. To od razu rzuca się w oczy, spacerując po Kuala Lumpur, to to, że nie jest ono tak zatłoczone. Nie ma w Kuala Lumpur street foodów rozstawionych na drogach, tak jak e, jest to w wielu miejscach w tych miastach Azji Południowo-Wschodniej, czy to w Wietnamie, czy to w Tajlandii, czy to w Kambodży, czy nawet na Borneo.
Widzimy, że ulice są od tego kompletnie, kompletnie puste, nie ma tuk-tuków. Nie ma sprzedawców, którzy też namawiają do jakichś zakupów, zakupu jakichś usług czy produktów u nich. Nie ma tuk-tukerów. No, jest spokój. To miasto nie jest stworzone dla turystów. Tutaj tymi peryferiami jeszcze wam tak nie zaprzątam głowy, z tego względu, że chciałem wam pokazać to, to centrum. Tutaj wygląda podobnie jak wszędzie, wszędzie indziej. Jest strasznie dużo, strasznie dużo Chińczyków. Chińczyków jest dużo dlatego, że to Chińczycy założyli Kuala Lumpur, a dokładnie chińscy poszukiwacze cyny. Co jest interesujące, pochodziłem sobie po okolicy, jak robiłem jakieś zakupy i nie ma tutaj tak, że jest dużo tych sklepów. seven eleven przykładowo. Widziałem jedno seven eleven do tej pory. Te światła to nie mają tutaj żadnego znaczenia, po prostu idzie się jak można, bo tak to można na nich spędzić pięć minut. Widzę, że tutaj chłopaki przechodzą. No i też trzeba będzie tak przejść na wariata. To jest zajebisty skuter, nie? Co o Kuala Lumpur trzeba powiedzieć, to to, że mają fajnie zagospodarowaną zieleń. Gdzie nie spojrzę, wystaje tam coś zielonego. Dachy często widać są porośnięte zielenią. E, czyli nie jest to takie suche, betonowe miasto. Widzicie? Tam już widać Petronas Towers, czyli wizytówkę całego Kuala Lumpur. To, że mówię, że Kuala Lumpur jest małe, to nie jest tylko jakby to, co mi się wydaje przez to, że przeszedłem gdzieś tam kawałek koło domu, tylko choćby to, że jest tutaj raptem, żyją tutaj raptem dwa miliony mieszkańców. Czy to dużo? Nie. Na każde, każde miasto, które odwiedzam, staram, staram się obrać sobie jakiś cel. Jest strasznie dużo głosów, strasznie dużo materiałów, które oglądałem, mówią, że to miasto jest nudne, nie ma w tym mieście nic do roboty. Ja postaram się obalić ten stereotyp, bo zawsze w takim mieście jest coś do roboty. A, no ale oczywiście nie obiecuję, nie będę was kitował. Jak nie będzie nic do roboty, to powiem, że jest lipa, zostańcie tutaj jeden dzień, ale postaram się zrobić z tego miasta koło pięciu odcinków, żeby wycisnąć je jak cytrynę, przejście wzdłuż i wszerz, z buta oczywiście, i zobaczyć, czy wszyscy mają rację.
Patrzcie, tutaj jest mnóstwo, ale to mnóstwo na każdym kroku pozostałości jeszcze tego starego Kuala Lumpur, jeszcze przed petrodolarami. Jak to miasto wyglądało, to jest centrum miasta. Zaraz jesteśmy już obok Petronas Towers, a w dalszym ciągu istnieją tutaj takie budynki i takie podwórka. I kiedyś to Kuala Lumpur wyglądało właśnie tak. Zachęcam do obejrzenia sobie jakichś materiałów lub jakichś zdjęć, które ukazują Kuala Lumpur jeszcze przed takim mocnym rozwojem, zanim to Malezja stała się jednym z tygrysów azjatyckich. Jest, moi drodzy, siedem eleven i czuję, że tą okazję trzeba wykorzystać. Dobra, moi kochani, ceny w siedem eleven w Malezji. Przyjrzyjmy się temu. Przypominam, że dziesięć złotych to jest jakieś osiem ring-, e, dziesięć ringgitów to jest jakieś osiem złotych. Jakieś popularne napoje Milo, jakaś trójka z hakiem, kawy też jakaś trójka z hakiem, a Liptony niecałe trzy złote. Te herbatki chińskie są, o, u, uwielbiam je, o ile nie są słodzone. I tutaj też wychodzi jakaś trójka z hakiem, kola za dwa złote z hakiem, oczywiście waniliowa, moja ulubiona. Duże Arizonki siedem pięćdziesiąt, czyli jakieś sześć złotych. A browarki, mniej przyjemna sprawa, przykładowo duży Carlsberg, a około dyszki, ponad dyszka. Inne browarki, sami widzicie, ile kosztują. trzynaście, piętnaście, do osiemnastu nawet. Mają tutaj różne przekąski. Możecie sobie wybrać, co chcecie. To nie jest drogie. Jak widzicie, koło sześciu, siedmiu, trzech, czterech ringgitów. Jakieś przekąski sześć dziewięćdziesiąt, Poki, Pringlesy. O, mister Potato to są takie ichniejsze Pringlesy, ale są okrutne, nie smakują mi. Tutaj też jakaś czwórka Poki. Woda kosztuje jakieś dwa złote niecałe. E, przekąski znane nam też z Tajlandii, czyli te onigiri, które są zresztą bardzo dobre. Kosztują cztery złote, poniżej czterech złotych. Jakieś gotowe kanapki, gotowe dania. Też a siedem, siedem ziko. Słodkie herbaty, które tutaj kochają.
Fajki w cenach podobnych mniej więcej jak w Polsce, bo siedemnaście i pół ringgita, czternaście złotych, nawet są za dwanaście jakieś Chesterfieldy. No taniej, taniej niż w Polsce, e, ale jakieś takie dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia procent. Każdy, każdy napój niezmiennie z toną cukru, dlatego trzeba bardzo, bardzo ostrożnie wybierać e, coś, co nas nie przesłodzi. Tutaj mamy jakiś fajny napój, słone liczi, zero kalorii, zero cukru i bez barwników. Bierzemy to. Dobre jest, ale ze słodzikiem. Sobie chodzę, chodzę i mówię, o ch**, chodzi z tym Ekwadorem. A okazuje się, że to nie jest Ekwador, to jest e, flaga terytorium, federalnego terytorium Malezji. Czyli to jest flaga malezyjska. Taka inna flaga malezyjska. To jakaś jadalnia zadymiarska bardziej. Wygląda fajnie, lokalnie. Niestety, niestety jestem po śniadanku. <laughs> Śniadanku jest czternasta. A więc obiad jakoś myślę piętnasta, szesnasta się zje, ale planujemy ugotować coś w domu. Dzisiaj gotujemy coś w domu, no. Wiecie, ziemniaczki kupiłem, jakieś mięsko się udusi w sosiku. Potrzebuję tego, potrzebuję tego. I moi drodzy, znaleźliśmy się w punkcie, w którym warto się na chwilkę zatrzymać. Mimo że nie jest to może najciekawszy punkt, ale widać z niego trzy najważniejsze budynki Kuala Lumpur. Pierwszy z tych budynków to są Petronas Towers, które są tam daleko. Jest to, jak mówiłem, wizytówka tego boga, tej bogatej Malezji, która siedzi na ropie. Tam podejdziemy. Z drugiej strony macie tę wieżę. Tamtą wieżę. Jest to Menara Kuala Lumpur, czyli jedna z największych na świecie wież komunikacyjnych, na którą można sobie wjechać, można przyczepić się takim paskiem specjalnym i sobie tam chodzić bez żadnych barierek. Atrakcja nie dla mnie, sorry, ale jest jeszcze trzeci budynek, o którym się prawie nie mówi. Rzadko występuje w top pięciu rzeczach, które warto zobaczyć w Malezji, e, które warto zobaczyć w Kuala Lumpur. Kompletnie nie wiem dlaczego. Mówię tutaj o budynku Merdeka sto osiemnaście. Widzicie tego dziada wielkiego? Jest to, moi kochani, po Burj Khalifie drugi najwyższy budynek na świecie. Wygląda jak jakiś Stark Tower. Nie powiecie mi, że nie. Idę trochę takim wypizdówkiem, ale czuję, że tam gdzieś będzie przejście na drugą stronę rzeki, bo tam mamy rzekę.
No i widzicie, o tym mówię, że jest środek dnia, pora obiadowa można powiedzieć, a jest tutaj cisza, spokój. Nic się nie dzieje, nic się nie gotuje, nic się nie smaży. Jest po prostu cisza. Hello. Niebywałe. Wioska, wioska w centrum wielkiego miasta, znaczy stolicy. Myślę, że w ciągu najbliższych dziesięciu do piętnastu lat w tym mieście pyknie dziesięć baniek mieszkańców. Razy, jest to odważna teza, bo to jest razy pięć tego, co jest tutaj teraz, ale buduje się to w tak zastraszającym tempie. A ciągle gdzieś jakieś dźwigi, ciągle gdzieś jakieś nowe wieżowce powstają. Ludność też na pewno tutaj migruje, szczególnie z tych Indii i z tych krajów arabskich i wydaje mi się, że dziesięć baniek to nie jest tak dużo. I też szacuję, że mimo wszystko rzeczywista ilość tych mieszkańców tutaj to ze trzy bańki, bo nie wszyscy oczywiście są tutaj zarejestrowani. Te budynki niczym się nie różnią od tych na Borneo. Równie dobrze mogłoby to stać w środku dżungli. Jest w tym mimo wszystko jakiś taki brytyjski, kolonialny styl, tak jak właśnie na wspomnianym Borneo. No choćby z tego względu, że cała Malezja, nawet tutaj to Kuala Lumpur, uzyskało niepodległość od Wielkiej Brytanii gdzieś tam w latach pięćdziesiątych. Więc niecałe, niecałe sto lat temu. O! Papaja salad, moi drodzy, dawno jej nie widziałem. Papai salad. Fajnie, fajnie. Tutaj trafiłem na fajną miejscówkę. Na pewno dominuje tutaj styl podawania jedzenia, taki właśnie bemarowy. E, podawane jest to jedzonko z e, metalowych mis, gdzie samemu się wybiera po prostu już gotowe danie, a nie, że zamawia się gdzieś tam w lokalu w ciemno i po zdjęciu z menu i wam to przynoszą. Tylko po prostu to leży, oni wam to później ewentualnie podgrzeją, o ile nie jest jeszcze ciepłe, już nie jest ciepłe.
No i wam podają, jecie i tyle. Dobra, sprawa nie wygląda na trudną. Wystarczy wbić się na ten tunel, przejść nim i podejść pod Petronas Towers. Easy. Płuca w niemal stuprocentowej wilgotności powietrza to nie jest, to nie jest to samo. Tutaj z góry fajnie widać, jak wygląda ta mniej zurbanizowana, że tak powiem, mniej innowacyjna część Kuala Lumpur. A tego jest więcej, więcej i jeszcze więcej. Nice. Patrzcie. A tutaj przy autostradzie, przy tym zejściu, malezyjski cmentarz. Wygląda całkiem przyjemnie. Heh. Wycieczka, wycieczka Chińczyków. Prześmieszni są. Na mnie ten cmentarz robi duże wrażenie i na pewno był tutaj wcześniej niż ta konstrukcja czy te konstrukcje. Jest to cmentarz muzułmański, widzę po arabskich napisach. Tutaj jest specjalnie oznaczona taka miejscówka, na której sobie stajesz i masz idealne, idealne ujęcie na Petronas Towers. Budynek jest duży, jest ogromny, no ósmy największy na świecie. I robi wrażenie, robi wrażenie. Ale mimo wszystko największe wrażenie robi, jak jest gęsto zasiany dookoła ciebie takimi budynkami, jak w Hongkongu. Więc po Hongkongu poprzeczka jest zawieszona naprawdę, naprawdę wysoko, przynajmniej dla mnie. Te budynki obok, patrzcie na to. To, czy tamto mniejsze, jest obrośnięte zielenią. I to jest coś, co bardzo mi się podoba i jest takim obecnie chyba szczytem połączenia, fajnego połączenia architektury z naturą. I my musimy gdzieś tam w Europie, w Polsce do tego jeszcze przez parę lat dojść, ale myślę, że kiedyś coś nas takiego czeka. Wygląda tak trochę postapo, ale robi niesamowite wrażenie. Zobaczcie. Wow, wow, wow. Chłopaki mają taką technologię, że za dziesięć ringgitów, czyli za osiem ziko, robią wam, robią wam zdjęcie, tak, że widać was i całe Petronas Towers, bo ciężko jest samemu tak uchwycić. Oni mają specjalny patent na takim śmiesznym gimbalu, obiektywie, gdzie wam to zrobią i wyślą przez tam Bluetootha czy na maila. Zawsze jakiś biznes na godzinę, cztery osoby zgarną, no i patrzcie, ile mają, czterdzieści ringgitów.
Dobra, zobaczyliśmy już piękne, wielkie Petronas Towers, ale co dalej? Co dalej? No, dalej mam dla was plan. Idziemy za Petronas Towers, żeby przejść się tym K L C C Parkiem, czyli jednym też z najładniejszych parków Kuala Lumpur, który leży dosłownie u podnóża, e, u podnóża tego wielkiego, monstrualnego budynku. Pomimo, że tam Petronas Towers to jest budynek biznesowy, to nie jest, wiecie, rekreacyjny jakiś apartamentowiec, tylko to jest budynek służący do załatwiania wszelkich spraw związanych z paliwem i ropą. No i nie zdążę. W środku znajduje się również galeria, znajduje się opera, znajduje się coś tam, coś tam, kilka różnych takich rzeczy dla ludzi, więc zobaczymy. Ty, trochę mnie nie ma, ale w którym momencie Samsung zaczął wyglądać jak iPhone? Boom! Widzicie? Nie żartowałem, tutaj jest filharmonia. Filharmonik. Jest jakaś wycieczka szkolna. Oczywiście w, e, niedaleko Kuala Lumpur odbywa się również, moi drodzy, Grand Prix Malezji. Grand Prix Malezji w Formule jeden, o czym przypomniało mi właśnie to. Nie wiem, możecie mnie zhejtować, ja nie lubię Formuły jeden. Kilku bogatych gości, którzy kręcą się w kółko i wygrywa ten z najlepszą furą. Okej. Już widzę, jak robię tu zakupy. Ale gdzie, gdzie ma być prestiżowo w tym Kuala Lumpur, jak nie właśnie tutaj? Co nie? O, wychodzimy na drugą stronę do tego K L C C Parku. Mmm, ale pachnie całkiem inaczej niż po drugiej stronie. Wow. Przejdziemy się naokoło, nie? Co się rzuca w oczy, to to, że te drzewa i ten park nie został posadzony niedawno. Te drzewa rosną tutaj, można by powiedzieć, pierwotnie. Nie zostały wycięte podczas urbanizacji tego miasta. Patrzcie, jakie one są stare. Ile mają korzeni.
To one dają tutaj taki zapach naturalny, wręcz zapach dżungli. Ale chyba po mojej serii z Borneo to <laughs> dżungla was, skrawek dżungli w centrum miasta was nie zaskoczy. Nie ma ławek. Chyba nie chcą, żeby tutaj ludzie przesiadywali za bardzo. No przyjemny, przyjemny parczek. Na pewno. Ale czy jest jakiś taki zapierający dech? No nie wiem. Fajnie, że go zrobili, fajnie, że to pozostawili. Na pewno jest wart, o tak, powiem tak, jest wart spaceru po nim. Oh. Dobra, ty. Uff. Polak musi wymoczyć nogi. Nie ma, że nie. Ale fajnie. Turbo, turbo przyjemnie. Powiem wam, że byłaby bomba w ciuchach, ale jest na tyle wilgotno tutaj, że za nic, za nic nie wyschnę. Bym musiał iść do pralni, rozebrać się do golasa, wrzucić wszystko do suszarki, zasłonić się gazetą na pół godziny i wysuszyć wszystko. Ale woda ze mnie leci, po prostu się topię jak lód na słońcu. czterdzieści trzy stopnie odczuwalne, jakbyście byli ciekawi. Dobra, moi drodzy, kierujemy się już w kierunku domu, bo to tak naprawdę tyle z tego nowoczesnego centrum Kuala Lumpur. Oczywiście macie tutaj takie rzeczy jak akwaria, takie ale oceanarium, ale jak ktoś był gdzieś tam we Wrocławiu w, w tym oceanarium, to myślę, że nie zrobi to na nim większego wrażenia. Zresztą po komentarzach Polaków nawet e, tak wnioskowałem na Google'ach. Czekaj, jak tu wyjść? Macie muzea, macie jakieś meczety, e, więc od wyboru do koloru takich pomniejszych pierdół, ale jeżeli chodzi o sam vibe tego miejsca i samo to nowoczesne centrum jak wygląda, myślę, że oddałem wam ten klimat w stu procentach. Także zadanie na dziś mamy wykonane i widzimy się jutro na penetracji kolejnych części intrygującej stolicy Malezji. Piona.